Sorry, że tak tego, ale
Dobrze, dobrze. W porządku. Tutaj. Okej. Laura, najpierw, dobrze, najpierw sobie nagraj kwiaty.
Troszeczkę obniżę, bo panu twarz będzie przysłaniać.
Dobra. Tak jest. Dobra. Dobra. Jeszcze tutaj. Zapraszamy tutaj. Pani Justyno, tutaj do mnie. Tu, dobra, tutaj. Okej. Możemy zaczynać. Proszę Państwa, rozpoczynamy konferencję pod pomnikiem Wincentego Witosa, twórcy Ruchu Ludowego, i rozpoczniemy od złożenia kwiatów. Przejdziemy później tutaj, wrócimy do Was i będziemy mówić o sprawach ważnych dla Polski. Dzień dobry, proszę Państwa, razem ze mną pani poseł Joanna Frydrych z Podkarpacia, razem ze mną także działacze Agrounii, ludzie, którzy za rządów Prawa i Sprawiedliwości bardzo dużo protestowali. A spotykamy się pod pomnikiem Wincentego Witosa, twórcy Ruchu Ludowego, współtwórcy, twórcy II Rzeczpospolitej, człowiek gnębiony za walkę o Polskę, ale także obrońca naszych granic. Człowiek dla nas, dla mnie, to jest przywódca. To jest przywódca i dzisiaj przyszliśmy zdać sprawę mu, jak mają się sprawy polskie, o które walczył wiele lat temu. I w ostatnich dniach oczywiście bardzo dużo mówi się o kampanii wyborczej, o tym, na kogo Polacy mają zagłosować. Mnie bardzo interesuje to, na kogo zagłosują rolnicy. Ja przypominam sobie, jak 10 lat temu, dokładnie w 2015 roku, list przed drugą turą wyborów opublikował i skierował do polskich rolników prezydent Andrzej Duda. Tam wymienił trzy ważne punkty dla polskich rolników, między innymi walka o uczciwy handel, o to, żeby rolnicy nie byli oszukiwani w całym łańcuchu dostaw przez pośredników i przez supermarkety. Co z tego zrobił prezydent Andrzej Duda? Co zrealizował? O co walczył? Bo ja nie pamiętam ani jednego działania, kiedy, jak mówił w liście, będzie walczył i będzie tworzył naciski na różne instytucje, by walczyły o dobro polskich rolników. Czy coś zrobił w tym temacie? Nie zrobił. Okłamał wtedy polskich rolników. Prezydent Andrzej Duda mówił także w liście do polskich rolników o wyrównaniu dopłat. Gdzie był przez 10 lat prezydent Andrzej Duda, niby walczący o wyrównanie dopłat dla polskich rolników? Może zdałby nam sprawę, gdzie był obecny, nieobecny dla polskich rolników prezydent Andrzej Duda przez 10 lat. Przez 10 lat polscy rolnicy nie mieli swojego prezydenta, nie mieli w prezydencie Andrzeju Dudzie swojego rzecznika. I tyle niestety dzisiaj są warte te wszystkie zapowiedzi kandydata Nawrockiego dla polskich rolników, ile były warte słowa Andrzeja Dudy. Ale warto też powiedzieć, że Andrzej Duda między innymi nie włączył się w obronę polskich rolników, kiedy Polskę zalewało zboże z Ukrainy. Gdzie był wtedy? Gdzie była jego aktywność? To przecież za rządów Prawa i Sprawiedliwości do Polski napłynęło ponad 4 miliony ton pszenicy, rzepaku, kukurydzy. W momencie, kiedy wielki biznes ukraiński wykorzystał możliwość zalania Polski zbożem z Ukrainy, to wszystko wartości 6 miliardów złotych. To zboże napłynęło właśnie takiej wartości. I to zrobił PiS. Tak walczył o polskich rolników. Dzisiaj ci, którzy mówią, że mamy wybrać kandydata Nawrockiego, bo on będzie walczył o rolników tak jak walczył PiS. No to ja dziękuję za taką walkę o polskich rolników, bo musieliśmy się nastać my wspólnie z moimi kolegami, koleżankami z Agrounii na granicy. Kilkadziesiąt dni staliśmy, by zwrócić uwagę na to, że zboże z Ukrainy zalewa nasz rynek. Co wtedy mówił Jarosław Kaczyński? Że proszę dziennikarzy o przywołanie tych słów, że zboże z Ukrainy nie jest zagrożeniem dla Polski. A wręcz wicepremier Kowalczyk, ówczesny minister rolnictwa, co powiedział? Powiedział: rolnicy, nie sprzedawajcie zbóż, a w domyśle zróbcie miejsce w swoich magazynach, w magazynach wielkich polskich elewatorów na zboże z Ukrainy. Kto odpowiada za wprowadzenie Zielonego Ładu? Kto na to wszystko zgodził się w Unii Europejskiej? No nikt inny jak Mateusz Morawiecki. I gdzie wtedy był prezydent Duda? No gdzie był? Co zrobił? Taką samą aktywność będziemy widzieli w prezydencie Nawrockim? Ja nie mówię Kto jak ma żyć, kogo ma wybierać. Ale proszę w tym wszystkim o rozsądek i o umiejętne spojrzenie do tyłu, żeby znów nie mówili publicyści, dziennikarze, że rolnicy mają syndrom sztokholmski i po prostu wracają do swojego oprawcy. No bo tak to widzimy. Obecnie rząd, Zielony Ład, bardzo mocno zablokowany, zmieniony. Handel z Ukrainą ustabilizowany, unormowany od 6 czerwca, powrót do starych zasad i to wielka zasługa premiera Donalda Tuska, który przemówił do całej Unii Europejskiej, mówiąc wprost: jeżeli będziecie godzić się na takie zasady handlu z Unią Europejską, to wszyscy w Europie odwrócą się tak naprawdę od Ukrainy i nie będzie możliwy dialog z tamtą stroną, bo ludzie będą widzieli ekonomiczny minus z tamtej strony. Mało tego, piątka dla zwierząt. Ja pamiętam wielki protest w Warszawie, gdzie były dziesiątki tysięcy osób na proteście w Warszawie, kiedy polscy rolnicy tutaj przyjechali, żeby iść i nawoływać pod parlament, do prezydenta Dudy także, żeby sprzeciwić się piątce dla zwierząt. Dlaczego Andrzej Duda wtedy nie wyszedł i nie powiedział: rolnicy, nie bójcie się, zostańcie w domu, pracujcie, róbcie swoje, ja stoję na straży waszych praw i nie podpiszę tej szkodliwej ustawy. Prezydent Duda chciał, żeby rolnicy złożyli mu swoisty hołd, jak poddani, przyjechali tutaj i wielce pana, władcę naszego kraju musieli prosić o to, co im obiecał. To mieliśmy robić. No ja się na to nie zgadzam. Nie zgadzam się na to, żeby znów prezydentem był człowiek, którego trzeba będzie prosić w ramach protestów o działanie. Ja pamiętam, jak protestowaliśmy i prezydent Morawiecki ani raz nie spotkał się z polskimi rolnikami. Ani raz. Obecnie w tamtym roku premier Donald Tusk spotkał się z rolnikami. Ustalenia zostały dotrzymane. Zostało przekazane za te szkody, które wyrządził PiS otwarciem granicy i napływem zboża z Ukrainy 2 miliardy 100 milionów złotych. A łącznie w tamtym roku z powodu różnego rodzaju rekompensat, suszy, innych i różnych innych strat, które dotknęły polskich rolników, rząd nasz przekazał dodatkowo 8 miliardów złotych. To jest suma bardzo duża. To jest suma, która pozwoliła rolnikom przetrwać tamten trudny rok. Czy mogło być więcej? Zawsze może być więcej. Ale widzimy, jak Prawo i Sprawiedliwość wtedy rządziło. Tworzyło problemy, by później rozwiązywać je dodawaniem pieniędzy. Na to godzić się nie możemy. Prezydent Duda obiecał, że będzie walczył o polski handel. Ja nie muszę tutaj przywoływać statystyk, co stało się w ciągu 10 lat z polskim handlem. Dziś trudny trend do odwrócenia. Prezydent Duda mówił, będzie walczył o małe sklepy.
Nie trzeba przywoływać statystyk. Małych sklepów praktycznie w Polsce już nie ma. Handel przejęły wielkie supermarkety i dyskonty. Prezydent Duda umył ręce niczym Piłat i powiedział, nic nie dało się zrobić. Ja bym nie chciał doprowadzić do sytuacji, że rolnicy będą skazani na PiS. Dlaczego? Bo to właśnie między innymi Prawo i Sprawiedliwość, ich kandydat Nawrocki chce odciąć rolników, mieszkańców wsi od mieszkańców miast. Chce antagonizować jednych i drugich, budować swoją polityczną przyszłość poprzez podziały. I rolnicy dzisiaj, jeżeli widzą, co się dzieje, nie mogą godzić się na kandydata, który będzie chciał budować te podziały. I wtedy już łączenie miasta i wsi będzie naprawdę bardzo trudne. Wiem, ile pracy wykonałem i ja, i działacze Agrounii, żeby miasto i wieś zbliżyć. I nie pozwolę, żeby dzisiaj ktokolwiek działał w odwrotnym kierunku, bo to będzie z bardzo dużą szkodą dla polskich rolników. Proszę Państwa, umowa Mercosur z krajami Mercosuru. 2018 rok. Wtedy zakończyły się negocjacje rolniczych tematów właśnie umowy Unii Europejskiej z krajami Mercosuru. Gdzie był wtedy premier Morawiecki? Gdzie był prezydent Duda? No, udawali, że robią swoje, nie robiąc nic, bo ich robienie polegało na nierobieniu niczego, by powstawały problemy, a później udawali, że rozwiązują problemy, dokładając pieniądze. Tak się problemów rolniczych nie rozwiązuje. Dlatego ja teraz wzywam wszystkich, tak jak zrobił to premier Donald Tusk, wszystkie ręce na pokład. Jesteśmy przed finalną rozgrywką bójki o Polskę. Dlaczego mówię bójki? Bo druga strona bardziej nauczona jest bić się w klubach, pod klubami, rozganiać jakieś bójki pod klubami, agencjami towarzyskimi z dresiarzami. Oni są tego nauczeni. Nam to nie przystoi, ale wzywam. Idźmy stoczyć tą walkę o Polskę, by tutaj było normalnie. Niech każdy wybiera według własnego sumienia, ale później nie miejmy pretensji, że jest tak jak było, że znów stoimy na barykadach, blokujemy granice, przyjeżdżamy dziesiątki razy do Warszawy protestować, mówić, że jest problem. Ja chciałbym oddać też głos pani posłance Frydrych, która na własne oczy widziała protesty na Podkarpaciu, na granicy z Ukrainą i Słowacją.
Szanowni Państwo, rolnicy zapewniają bezpieczeństwo żywnościowe naszemu społeczeństwu. Dlatego należy z nimi rozmawiać szczerze i otwarcie. Tak jak pan minister powiedział, ja jestem z Podkarpacia. Na własne oczy widziałam, jak rolnicy gromadzili się na granicy na Podkarpaciu, gdzie protestowali przeciwko złej polityce rolnej PiS-u, przeciwko piątce Kaczyńskiemu, tak jak już tu pan minister powiedział, przeciwko Zielonemu Ładowi, którego twarzą jest Jarosław Kaczyński, bo to komisarz Wojciechowski, rekomendowany przez PiS, przez Jarosława Kaczyńskiego na komisarza Unii Europejskiej, Promował ten Zielony Ład i nie zablokował nic. Nie zablokował nic, z czym nie zgadzali się rolnicy. Szanowni Państwo, ja wspomnę jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mamy rok 2017. Na procedowanie na salę plenarną wpływa projekt ustawy, który podstępem, po cichu wprowadza zmiany w naliczaniu, w zwiększaniu emerytur dla rolników. Tymczasem właśnie PiS po cichu i podstępem zabiera rolnikom 400 zł miesięcznie do emerytury. Daje trzynastki, czternastki, ale jeszcze więcej rolnikom zabiera. Proszę Państwa, nie może tak być. W 2022 roku, tuż przed wyborami, gdzie zaczęło się głośno robić, udaje, że przywraca to, co ktoś zabrał, ale nie mówi, że to PiS zabrał, że to zabrała premier Beata Szydło, że to zabrał ówczesny rząd PiSu. I szanowni Państwo, przywraca, tak, 200 zł, ale te 200 zł nadal rolnicy są stratni na emeryturę, miesięcznie na emeryturze. Szanowni Państwo, jeżeli pójdziecie na wybory 1 czerwca, apeluję do Was, zagłosujcie na ludzi, którzy rozmawiają z Wami, na ludzi, którzy są otwarci, na ludzi, którzy są poważnie podchodzą do bezpieczeństwa żywnościowego. Szanowni Państwo, jest to bardzo, bardzo ważne dla Polski, bardzo, bardzo ważne przede wszystkim dla rolników. Bardzo serdecznie dziękuję.
Ja na koniec z apelem do mieszkańców wsi, do polskich rolników. Kochani, wy nie potrzebujecie Alfonsa. Wy nie potrzebujecie ochroniarza. Wy potrzebujecie ludzi, którzy pozwolą wam normalnie pracować, którzy będą poważni, którzy dadzą wam realizować swoją pracę w spokoju, w bezpieczeństwie, którzy będą walczyć o was poza granicami Polski, tak jak zrobi to już teraz ten rząd, chociażby zmieniając Zielony Ład, który mam nadzieję zostanie tak zmieniony, że nie będziemy w ogóle mówić o Zielonym Ładzie, bo powinien on zostać odrzucony całkowicie. Udało się zmienić reguły handlu z Ukrainą, udało się obronić Polskę przed napływem zboża, udaje się powoli odwracać te negatywne trendy, ale tego nie zrobi bramkarz z klubu, tego nie zrobi człowiek, który utracił wiarygodność, tego nie zrobi człowiek, który swoimi działaniami w Polsce jeszcze przed tym, jak został prezydentem, ma tak podważony autorytet, że ja sobie nie wyobrażam, jak chociażby prezydent Macron, czy jakiś inny przywódca światowy, europejski zada mu pytanie, Panie Nawrocki, a jak to było z tym mieszkaniem? Dlaczego pan 5 razy zmieniał wersję? Czy umowy międzynarodowe też będzie pan 5 razy zmieniał po podpisaniu? Bo samo mieszkanie mieszkaniem. Ale ile to dało nam szkody, jeżeli chodzi o to, gdyby taki człowiek miał negocjować cokolwiek międzynarodowego. Przecież nikt mu nie uwierzy, skoro on 5 razy zmieniał wersję, jak nabył mieszkanie. Zapłacił, nie zapłacił, złożył się, podpisał, nie podpisał. Przecież jeżeli jakiś poważny przywódca z nim usiądzie, to powie: stary, z tobą nie warto nic podpisywać, bo ty się wyprzesz aktu notarialnego podpisywanego przy notariuszu. I powiesz, że no tak, wtedy to nie była cała prawda. Dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś ma pytanie, odpowiemy, ale przekaz jest krótki, konkretny.
Hubert Kowalski, TVP Info, dzień dobry. Pan minister powiedział, że to Mateusz Morawiecki odpowiada za wprowadzenie Zielonego Ładu. Sam pan Mateusz Morawiecki, jakbyśmy go o to spytali, to powiedział, że to koalicja obecnie rządząca za to odpowiada. Na czym polega i dlaczego w ogóle jesteśmy świadkami tej przepychanki i o co chodzi z tymi zapisami?
Wie pan, ja nie będę wchodził w dyskusję z premierem Morawieckim, bo nie mam zasady, nie wchodzę w dyskusję z ludźmi, którzy kłamią, kręcą, mataczą, są niewiarygodni. Kiedy rządził PiS, był taki spot wyborczy, gdzie Janusz Kowalski mówił o Zielonym Ładzie, gdzie mówił, że to jest wielki sukces jego, Jarosława Kaczyńskiego. Ja byłem zresztą na wielu spotkaniach, kiedy też chociażby obecny tutaj ze mną Adrian Stępień jest, kiedy Mateusz Morawiecki wysłał swojego <laughs> komisarza rolnictwa, czyli pana Wojciechowskiego na spotkanie do województwa łódzkiego i zachwalał pan Wojciechowski, jak dobry jest Zielony Ład. Przecież to oni to tworzyli, to oni to robili. Oni tworzyli wizję rolnictwa, która miała zniszczyć rolnictwo produkcyjne w naszym kraju. To przecież pan Adrian Stępień może dodatkowo teraz powiedzieć, jak wyglądało takie spotkanie z panem Wojciechowskim. Podejdź, podejdź, Adrian, możesz mieć flagę, nie ma problemu.
Dzień dobry, witam, Adrian Stępień, Agrounia. Szanowni Państwo, jeszcze tak doprecyzuję Pańskie pytanie. Zasady wspólnej polityki rolnej opierającej się o Zielony Ład renegocjował ówczesny minister rolnictwa Grzegorz Szpuda, a wprowadzał je wicepremier i minister rolnictwa Henryk Kowalczyk. Dlatego między innymi rząd Mateusza Morawieckiego jest odpowiedzialny za wprowadzenie rolniczego Zielonego Ładu w takim stanie, jakim mamy. O tym spotkaniu, co pan minister tutaj powiedział, dowiedzieliśmy się wtedy, ja jako działacz społeczny, rolnik, dowiedziałem się, że to jest umowy, to są rozporządzenia i ustawy, które pozwolą, że na polskiej wsi będzie mlekiem i to będzie miejsce mlekiem i miodem płynące. A w tamtym roku, półtora roku temu mieliśmy do czynienia, gdy te ustawy zaczęły wchodzić w życie, mieliśmy półtora roku temu do czynienia z największymi protestami rolniczymi chyba w historii trzeciej RP. Więc to pokazuje skalę hipokryzji i niekompetencji tamtego rządu.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Tak. Proszę Państwa, zresztą widzimy teraz, jak sytuację udało się rozładować i te negatywne skutki rozłożyć. Nie ma protestów dzisiaj w Polsce. Za rządów PiS-u te protesty były praktycznie nieprzerwanie. To jest jeden z większych sukcesów obecnego resortu, obecnego rządu, że udało się te wszystkie świństwa, matactwa wyprostować i naprawiać. Naprawiać, bo jeszcze długa droga przed nami.
Krzysztof Krzyżanowski, Telewizja w Polsce 24. Panie ministrze, chyba się pan ze mną zgodzi, że rolnicy to jest, jeżeli nie najbardziej wykształcona, to jedna z najmądrzejszych grup społecznych w naszym społeczeństwie. Mają taką niesamowitą mądrość z pokolenia na pokolenie, taką mądrość ludową. Czy myśli pan, że rolnicy zapomnieli już tej władzy, ministrowi Kierwińskiemu, to jak byli tutaj przed tym Sejmem pałowani, bici, to jak jeden z rolników został pobity, w efekcie, jak tłumaczą jego bliscy, później popełnił samobójstwo. Myśli pan, że rolnicy te rany już się zabliźniły, zapomnieli o tym, jak policja ministra Kierwińskiego ich krzywdziła, blokując te protesty, które pamiętamy wszyscy były?
Panie redaktorze, już panu odpowiadam. Ja nie zapomnę tego, jak na otwarciu obwodnicy Wrześni pojechałem, by zadać premierowi Morawieckiemu pytanie, co dalej z polskim rolnictwem. Co wtedy zrobiła policja? Policja wtedy brutalnie, używając siły, zamknęła mnie w radiowozie, nie pozwalając dojść do Mateusza Morawieckiego. Co było na proteście w Koszutach pod Środą Wielkopolską? Policja posunęła się do tego, że ja i inni działacze zostali także pozamykani na długi czas. Zostały nam założone jak przestępcom kajdanki. Ja bym chciał, żeby to wszystko pamiętać. I wtedy mówimy jasno, tam była nieduża grupa rolników. To, co działo się za rządów Prawa i Sprawiedliwości, mam nadzieję, że nigdy się nie powtórzy i takie sytuacje nie będą miały miejsca. Jeżeli chodzi w ogóle o jakiekolwiek protesty, mam nadzieję, że nie będzie potrzeba ich kolejny raz robić. Jeżeli były jakieś sytuacje, gdzie jakiś rolnik niesłusznie ucierpiał, to bardzo niedobrze. Jestem tego żywym przykładem, jak za rządów PiS-u byli traktowani rolnicy. To naprawdę było brutalne, chamskie, poniżające, występując w obronie tej grupy społecznej. Mądrej, jak pan powiedział, pragmatycznej. Tak byłem traktowany ja i działacze.